Dzień dobry widzowie, witam was w Q and A kończącym rundę jesienną, która była no w najlepszym wypadku maksymalnie średnia, ale dzisiaj mamy ostatni trening w rundzie, dziś, ostatni trening w tym roku w zasadzie będzie gierka, więc postaram wam się poucinać jakieś fajne akcje z tej gierki, nie wiem ilu nas będzie, zobaczymy. I poodpowiadać na pytanie w międzyczasie, żebyście nie mieli takiego gadania na sucho. I jak się uda złapać chłopaków, to oni odpowiedzą na swoje pytania, żeby nie było, że ja za nich odpowiadam. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, możecie napisać komentarz albo pytanie do następnego Q and A, jeżeli jakieś macie. Ja na sam początek odpowiem na pytania, które często, zwłaszcza na Instagramie, w wiadomościach się przewijały, ponieważ często pytacie, czy zmienię klub teraz, czy zostaję, czy gdzieś idę dalej, czy rzucam w ogóle piłkę, czy co ja teraz zrobię. I odpowiedź brzmi: nie wiem, <laughs> ponieważ jak widzicie przeprowadziłem się, mieszkam teraz u mamy. Jeżeli ktoś nie jest na bieżąco, sprzedaliśmy dom i teraz jest czas decyzji życiowych, co ze sobą w życiu zrobić. I No i mamy wiele pomysłów, bardzo dużą burzę mózgów. Jest pomysł, żeby jechać za granicę, pomieszkać trochę, jest pomysł, żeby wybudować dom, żeby kupić mieszkanie, więc w zależności w jakim miejscu ja będę, na tej podstawie będę podejmował decyzję, bo wiadomo, że jeżeli będę mieszkał daleko, no to nie będę dał, grał dalej w tym klubie. Jest pomysł też z tym wyjazdem za granicę, wtedy mógłbym Wam na przykład na kanale pokazać, jak wygląda piłka za granicą, przykładowo w jakiejś Hiszpanii, jak wyglądają takie lokalne ligi, jak wygląda szkolenie. Myślę, że to byłoby dla, bardzo ciekawe i dla Was, i dla mnie. Możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie o takim pomyśle, bo no to są ciężkie decyzje, wiecie, dużo od tych decyzji będzie zależało teraz, więc jeszcze ich nie podjęliśmy, nie wiem jak to wyjdzie, ale po prostu mówię Wam, że jestem gdzieś tam pomiędzy, no nie? Więc, e, więc zobaczymy, jak to wyjdzie z tą zmianą klubu, czy, czy w ogóle z moją, powiedzmy, piłkarską przyszłością. E, oczywiście wiadomo, że piłkarzem już nie będę jakimś tam profesjonalnym, ale no dalej piłkę w takiej czy w innej formie chciałbym Wam pokazywać, a jak to się skończy, to zobaczymy. E, dobra, jadę na trening i podpowiadamy sobie na całą resztę i postaram się zgarnąć chłopaków, jeżeli się uda. Dzień dobry, dzisiaj ciężkie warunki, ostatni trening w tym roku, więc będzie giereczka o napój bogów, o monsterka, o co kto będzie chciał. Jest nas chyba, nie wiem, osiem, dziewięć, dziesięć osób, więc tylko najwytrwalsi tutaj przybyli. E, I pozadaję chłopakom pytania, jeżeli jakieś tam się pojawiły. I spróbuję złapać kawałek tej gierki, ale będzie ciężko, bo zobaczcie, jak to wygląda.
No ja muszę być przeciwko tobie, nie?
No.
Bo muszę się odegrać.
Aha. To podobny poziom jest, nie? Także...
No, podobny poziom, jeszcze, jeszcze jestem trochę lepszy, bo na zmęczeniu, nie?
A to chce Maria. On dzisiaj przegra.
To dzisiaj gramy do siatek.
On też dzisiaj przegra. Tak. Tam powiedziałem, żeby zadawali pytania i ktoś pytanie, wy tak jointsika normalnie przed meczem, czy tylko, bra- czy, czy, czy tylko bramkarz?
<laughs> Czy tylko bramkarz?
Ej, ale...
Macio zapytał, czy planuję jakiś haul zakupowy. Powiem wam, że ja pierwszy ten haul zakupowy zrobiłem dla Beki, e, a potem stwierdziłem, że trochę to nie ma sensu, ale bardzo często pytacie o te haule zakupowe, też piszecie mi wiadomości o to, więc stwierdziłem, że zrobię ten haul zakupowy, już złożyłem zamówienie, e, więc za kilka dni ten odcinek z haulu zakupowego się pokaże. E, trzeba się obkupić na halę, na zimowe treningi, więc, e, więc coś tam miałem do zamówienia i na pewno z tej okazji też, e, i też z okazji świąt będzie na pewno dla Was konkurs i na YouTubie, i na Instagramie, e, więc jeżeli nie chcecie go przegapić, to zachęcam do zaobserwowania mnie na Instagramie i na zasubskrybowania na YouTubie, e, bo, bo te konkursy się na pewno odbędą. Oczywiście przypominam, że z kodem lisu dziesięć w R gol kropka com macie dziesięć procent zniżki na cały asortyment, jeżeli potrzebujecie właśnie na halę czy na treningi zimowe się obkupić, albo, e, chcecie kupić komuś prezent na gwiazdkę, to, e, zachęcam do korzystania z kodu. Wacio zapytał, gdzie jest maszyna. No i to jest pytanie, które już kiedyś tam padło, ale, no ale powiem Wam, jak to teraz wyglądało. Maszyna po którymś tam meczu stwierdził, że wprowadza negatywną atmosferę do drużyny, że nie ma motywacji, że mu się nie chce, że nie czuje tego, e, więc stwierdził, że on rezygnuje, zawiesił buty na kołek, przestał chodzić na treningi, przestał chodzić na mecze, e, no i po prostu zrezygnował. Mi trochę przykro z tego powodu, ponieważ, e, no to jest dobry mój ziomeczek i liczyłem na to, że wspomoże drużynę, jak nam słabo szło, jak, e, wiadomo, mentalnie mieliśmy mega kłopoty, e, no to każda osoba się liczyła w niektórych meczach, bo, bo było nas po jedenastu, po dwunastu czasami, e, a on niestety odpuścił, no ale oczywiście jeżeli, jeżeli tak czuł, no to do, do niczego go nie możemy zmuszać. Jeżeli to wynikało z tego, czego on naprawdę chciał, po prostu ja liczyłem na trochę więcej od niego, zwłaszcza że potrafił piłkarską jakość na takim poziomie A-klasy wnieść. E, wyszedł z fajnej szkółki i umiejętności naprawdę miał niezłe, e, no tylko wszystko się rozbijało o głowę, więc, e, no szkoda. Na zakończenie też nie pojawił się, chociaż uważam, że przez długi czas był częścią drużyny, bo prawie, nie wiem, dwa i pół roku chyba, e, więc uważam, że powinien przyjść się pożegnać, czy, czy po prostu powspominać dobre, złe chwile, pośmiać się, e, a niestety nie pojawił się. E, no ale cóż, zobaczymy, jak to się potoczy. Ja liczę, że jeszcze na kanale kiedyś albo jakiś odcinek, albo w jakimś meczu jeszcze się pojawi, e, ale czy tak będzie, to zobaczymy, może, może gdzieś tam w głowie sobie to musi poukładać, a póki co po prostu go nie było całą rundę, prawie te pierwsze może pięć meczów był. No i tyle. Pytanie od Krystiana. Krystian chyba komentuje każdy film w ogóle, więc e, bardzo kojarzę takich widzów i dziękuję za aktywność. E, pierwsze pytanie, ile lat ma Mario? Mario ma, jeżeli się nie mylę, trzydzieści dziewięć albo czterdzieści lat, więc najbardziej doświadczony zawodnik naszej drużyny, e, najdłużej tutaj jest, no i, znaczy nie wiem czy najdłużej, ale, e, no ale po prostu najbardziej doświadczony i nawet jak Igora czasami nie ma, czyli naszego głównego kapitana, to e, Mario właśnie bierze opaskę, no i nam kapitanuje. Wiadomo, e, Mario już jest na takim etapie życia, że i rodzinka, i praca, i wszystko, więc nie zawsze mógł być, e, ale to jest osoba, na którą zawsze w stu procentach można liczyć i jak mógł być, to, to zawsze był i było pewne, że, że serducho zostawi pomimo, e, pomimo swojego wieku, więc e, tylko czerpać od takich osób.
Tak jest! Siedem pięć! Oj, powtórka! Tak jest! Chodź, chodź, chodź! Ciutki miałem! Kurwa! Kurwa, ma! Pierdolę! Nie robię takiego
A drugie pytanie, jaka jest średnia wieku drużyny? I szczerze nie chciało mi się całego liczyć, ale jest rozbieżność, bo jest na przykład Mario, który właśnie ma czterdzieści lat, a jest też na przykład Bartek, który jest z rocznika dwa tysiące, e, więc bardzo duża rozbieżność jest, jeżeli chodzi o wiek, e, ale myślę, że jakby to uśrednić, to gdzieś tam koło dwudziestu siedmiu ośmiu lat e, by ta średnia oscylowała, e, więc no nie jest to najmłodsza średnia, e, ale, no, ale taka myślę optymalna, jeżeli chodzi o, o grę w piłeczkę. Pytanie do Gabądzia. Jak reagujesz, jak nie strzelasz jakiejś setki?
No troszeczkę się podłamuję, ale staram się w następnej sytuacji strzelić bramkę.
A jak w następnej nie strzelisz?
Yy, To myślę, że będzie jeszcze jedna okazja i wtedy już <laughs> mam nadzieję, że będzie gol.
Czyli wierzysz w umiejętności drużyny, że zawsze coś tam się stworzy.
Oczywiście.
No i to jest kurde człowiek. Dobra Gabądź, drugie pytanie. Dlaczego strzelasz tak dużo bramek i też by ziomeczek Kero chciał mieć takie wykończenia? Co powiesz na ten temat?
Ym, myślę, że w tej rundzie strzeliłem bardzo mało bramek. <laughs> Tak, i wykończenia nigdy nie miałem dobrego.
Jak na swoje możliwości.
Więc kolega chyba też chciałby, żeby jego kolega miał też słabe wykończenie. <laughs>
Ale z drugiej strony zawsze te sytuacje znajdujesz sobie, więc to też o czymś świadczy.
No tak, ale to jedną na dziesięć się wykorzysta, no to wiesz, jak jest.
To z czego to wynika?
Yy, no nie wiem, może głowa nie pracuje za dobrze.
Czyli nogi dobre, ale głowa nie dojeżdża czasami.
Tak, tak.
No okej, to chyba jest kwestia tej ligi.
Myślę, że
Gdyby nie to, to pewnie byś tam transferek do Realu by wleciał, co?
jasne.
<laughs> Pewnie, że tak.
Do S N K Rzeszów zagadamy.
Dobra.
Dobra, ostatnie pytanie. Czy Gabądź jesteś najbardziej przecenionym napastnikiem powiatu sosnowieckiego? Czy to prawda, że były zapytania z zagranicznych klubów i joincik przed meczem, tylko bramkarz, czy kto jak chce sobie pali?
Yy, to tak. Yy, pytania zagranicznych klubów nie było jeszcze. Ale, ale czekamy wciąż.
Ale czekamy wciąż. Jakby ktoś chciał, to piszcie w komentarzach, to ogarniemy transfer.
Może, może zadzwonią, może zadzwonią. Yy, joincik przed meczem nie zdarzało się chyba. Bramkarz to nie wiem, bo z nim to różnie bywa. No, widać na boisku czasem, że yy, widocznie mógł zapalić przed meczem i, <laughs> i tyle.
<laughs> I ostatnie było, czy jesteś najbardziej przecenionym napastnikiem.
Może tak być, bo w sumie wszyscy mi mówią, że jestem dobry i że dużo strzelam bramek, ale myślę, że wcale tak do końca nie jest i że jest dużo więcej lepszych napastników ode mnie w naszej lidze.
Ale z drugiej strony w sobotę wjeżdża odcinek do Lacha, gdzie zobaczycie, jakim Gabądź jest zawodnikiem. Więc wbijajcie w sobotę, jak Lacho wrzuci odcinek, bo akurat teraz będzie i będziecie mieli okazję w suchych warunkach przekonać się, jak Gabądź strzela.
Zapraszamy, zapraszamy.
Nie w takich meczowych, gdzie obrońcy cię kopią po kostkach i biegasz po dziurach, więc e, zapraszamy.
No dokładnie.
A ja jeszcze wam pokażę od siebie. Łączy nas piłka, jak wygląda u Gabądzia.
No, sprawdźcie.
Dobra. Hani Set zapytał, a tak w ogóle lisu, kto jest kapitanem drużyny? Kapitanem drużyny jest Igor i Igor jest w tej drużynie chyba od zawsze. Grał tam w juniorach, trampkarzach, w seniorach, w B-klasie, w A-klasie. Jest tam po prostu od zawsze, mieszka tam w regionie, pochodzi stamtąd, zresztą on z swoim tatą, bratem dokładali cegiełkę do tego, żeby ten klub powstawał. Dlatego też Igor jest kapitanem tam praktycznie od zawsze. I Igor gra, jeżeli nie trzeba zastępować innych pozycji przez braki kadrowe, to Igor zazwyczaj gra na defensywnym pomocniku, czyli na szóstce. Zresztą no, oglądaliście mecze, to gdzieś tam go nieraz w akcji pewnie widzieliście.
Włodek! Obsrany jest! Odep, odetnij go! Od lisa!
Plecy, plecy! Dobra.
Kurwa jebana!
Pan policjant w porządku pilnuje.
Brawo Igor, tak jest, kurwa! Się zabawi! Musi to być!
X D. X D.
Dobra, łatwe zwycięstwo, dwa monsterki zarobione. Dwa, a ile? A dogadamy się. Bartuś, musisz się zadeklarować, powiedz. Przyniosę dwa monsterki dla Lisa za przegrany pojedynek.
Przyniosę dwa monsterki za przegraną dla Lisa.
<laughs> I dostałem wcinę.
Nie dostałem.
<laughs> A mogłeś powiedzieć, bo byłoby mi miło. Dobra, warunki były ciężarne, ale potrenowane. Pewnie spotkamy się dopiero w nowym roku. Tak to standardowo wygląda w piłce na takim szczeblu. Dobra, Szczurek, pytania do ciebie.
Słucham.
<laughs>
Zamieniam się w słuch.
Szczurek, jeden z widzów zapytał, dlaczego tak mało strzelasz?
Ale bramek w sensie, czy dlaczego tak mało strzałów oddaję? Bo jestem ciekaw tego w sumie.
Ja myślę, że jedno wynika z drugiego, <laughs> ponieważ strzałów jest mało, a bramek jeszcze mniej.
<laughs> Jedno wynika z drugiego. <laughs> To znaczy, dlaczego mało strzelam? Bo bramkarze się źle rzucają. Ja strzelam dobrze, mi się wydaje, ale oni stają na drodze. No, nie...
W sumie jak raz strzeliłeś w środek, to wpadło.
<laughs> No to wpadło, no ja ci mówiłem, że to zawsze działa. No nie wiem, no brakuje formy, no brakuje formy.
Dobra. Z czego to wynika?
Z czego to wynika?
No powiedz!
No, <laughs> ma być szczery?
Powiedz to!
No trochę się opuściłem, że tak powiem, w treningach. Troszkę brakuje tutaj. Co tam <laughs> robisz? No brakuje treningów, no treningów brakuje. I z grubym. <laughs>
Dobra, pytanie numer dwa od Polaczka.
Witam.
Szczurek, dlaczego szczurek?
Dlaczego szczurek? Bo od dziecka miałem długie zęby i długie uszy. I tak wyszło. Wyglądałem jak szczur, więc <laughs> jestem szczurek.
Aha, okej. Myślałem, że Twitchem grałeś w Lola, ale...
Nie, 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 nie.
Okej.
Przecież ja nie gram w Lola, no gdzie?
To to jest pro prostsza niż sam myślałem, szczerze mówiąc.
Nie, no banalnie, banalnie prosto.
Elfik. Pytanie od Karola. Dlaczego u Lacha na odcinku byłeś taki dobry, a na meczu nie jesteś? <laughs>
<laughs> No to...
Powiedz prawdę.
Nie wiem, no pewnie jakiś zły mecz siadł, no niemożliwe to jest.
Tak, nie ten odcinek oglądałeś akurat.
<laughs> Nie ten odcinek oglądałeś chyba. No panowie i panie, zdarzają się takie rzeczy jak cięcia na nagrywkach i tak dalej, no. Nie wrzucamy wszystkiego, ale czasem jakieś behind the scenes wrzucają i... No, widać jak to wygląda, no. Wiadomo, no. To musi wyglądać, wiecie o co chodzi na YouTubach.
A ten. Ale z drugiej strony, no też to ja w obronie muszę stanąć. W sumie stanę w obronie.
Całe dobra.
Ja też stanę w obronie, bo ja też na tych nagrywkach często jestem i no wiecie, no inaczej się gra z przeciwnikiem, nawet jeżeli to jest A-klasa, inaczej się gra w pełnym biegu, na nie wiem, boisku, które jest z gówna zrobione, gdzie jest błoto, gdzie są dziury, a co innego na nagryweczkach, gdzie ustawisz sobie piłeczkę, spojrzysz, gdzie bramkarz stoi, żadnych obrońców, żadnego muru, no to są zupełnie inne grania, więc
I Patryk ma dużo lepsze piłki niż my mamy w A-klasie.
to, to też prawda, to też prawda, to wiecie, można mówić, że to nie robi różnicy, ale to naprawdę robi różnicę. Jak wszystkie te rzeczy sobie dodacie, to no to wychodzi efekt jaki efekt. Znaczy u szczurka to nic nie zmienia, nie? Ale, ale generalnie rzecz biorąc, to, to są jakieś tam, wiecie, małe elementy, które wpływają. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i tak dalej. E, będę bardzo wdzięczny i widzimy się niedługo za parę dni na holu zakupowym, a później na kompilacji, myślę, zagrań, e, którą będę chciał nagrać na kanał. A potem wchodzimy w nowy rok i mam nadzieję, że ten nowy rok będzie dla was lepszy, więc dużo zdrówka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!
Zrób mi kurwa loada!